Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów magazynów LEGO, tym razem LEGO Jurassic World numer 2 2020. Aby nie przedłużać, od razu odbezpieczam i otwieram opakowanie. W magazynie znajdziemy między innymi potężnego Triceratopsa oraz naklejki w tej oto saszetce, saszetka z boku, ole duża, naprawdę potężna, dużo klocków będzie w tym Triceratopsie, rewelacja. Jaka cena? Jaka cena? 14 zł 99 groszy, cena niezmienna. Na początek krótki przegląd magazynu. Są historie ze świata Jurassic World. Jest reklama magazynu Ninjago Sky. Jest u mnie na kanale recenzja. Dobra, co mamy tutaj? Jest instrukcja. Tak się spodziewałem, że instrukcja naprawdę obszerna. Chyba pierwszy raz instrukcja na 4 strony. I jest też plakat. O, ale fajny plakacik. Isla Nublar. Świetny, świetny plakat. Legenda wyspy. I z drugiej strony wskakuj na motor i uciekaj. Ucieczka na motorze przed groźnym Triceratopsem. Świetne plakaty. Ten mi się bardziej podoba. Chyba sam go sobie gdzieś powieszę. Zobaczymy. Dobra, odkładam na bok. Lecimy dalej zobaczyć, co w magazynie piszczy. Komiksy sami musicie sobie oczywiście przeczytać. Co my tu jeszcze mamy? Wasze prace z konkursu. Jeśli ktoś tutaj siebie widzi, no to jest duża szansa, że właśnie wygrał. A 7 maja kolejny magazyn. Następne wydanie ukaże się właśnie 7 maja i będzie to Owen w Kanoi. Kanu? Kanu chyba się czyta. Oraz jajo dinozaura. No taka łódka. Dobra. Magazyn za nami. I jeszcze opening naklejek. Jest u mnie odcinek z dużym openingiem naklejek. On wam się podobał. Zobaczmy, co trafiłem tym razem. Jest tutaj taki piesek. Charlie. Taka naklejeczka. Profesorek. No, tej nie mam. Tej nie mam w kolekcji. Także naklejki na plus, fajne. I na deser oczywiście wisienka na torcie. Triceratops. Ja go będę pewnie składał z pół godziny. Nie wiem, jak wy się będziecie bawić. No, ale zapowiada się świetna zabawa. Także ja na chwilkę się rozłączę i widzimy się już, jak poskładam. Słuchajcie, Triceratops złożony i moim zdaniem jest to jedna z najfajniejszych konstrukcji, jaka kiedykolwiek w ogóle ukazała się tutaj w magazynach LEGO. No rewelacja, naprawdę rewelacja. 65 klocków. Budowania było bardzo dużo. I konstrukcja sama w sobie jest naprawdę, naprawdę mega skomplikowana. Zobaczcie, wszystko się tutaj rusza. Głowa triceratopsa, nogi. Świetnie, naprawdę świetnie. Wszystko kolorystycznie pasuje. 11 na 10, 11 na 10. No rewelacyjny model, który bije na głowę wszystkie inne i mógłby być spokojnie osobnym setem wydawanym za grube hajsy. Zobaczcie. No ja jestem pod wrażeniem. Jedna z najfajniejszych chyba w ogóle, no mogę przyznać tytuł najbardziej fajnej w historii moich openingów konstrukcji. Zobaczcie sami. Tak się prezentuje. No musicie to mieć, musicie to po prostu mieć. Nawet jeśli nie lubicie klocków LEGO, to te klocki możecie wykorzystać przecież w innych budowlach. Jest tutaj sporo zielonych, sporo takich piaskowych elementów, kilka fajnych, funkcyjnych, ruchomych, tak jak ten do głowy. Mega bawialny zestawik. Mega, naprawdę. To co, na dzisiaj to by było tyle. Ja się będę z wami powoli żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.